Hej, witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejszy film poświęcam tematowi makijaż naturalny kontra makijaż tradycyjny. A skąd wziął mi się taki pomysł? Otóż ostatnio jak bumerang wraca sprawa z naturalnym makijażem, że ja jako osoba, która się maluje, nie powinnam rekomendować naturalnej pielęgnacji skóry. No i o dziwo, to zawsze jest pisane przez mężczyzn, nie przez kobiety. Czyli właściwie to chodzi o to, że mężczyźni nie mają kompletnie żadnej wiedzy na ten temat, no bo nie interesują się tą materią. Kobiety mają zdecydowanie lepsze pole do popisu w tej kwestii. No i mężczyźni nie wiedzą, że może być makijaż naturalny i w ten sposób próbują nie obrazić. Ale nie to jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, bo ta osoba, obrażając mnie, chciała również przemycić taką ukrytą reklamę, bo stwierdziła, że przykładem dla mnie powinna być taka a taka osoba z YouTube'a, która prowadzi swój kanał. No i oczywiście podała namiary na ten kanał, więc była to taka ukryta reklama. I ta osoba chciała przemycić tę reklamę, ale o dziwo w jakoś tak bardzo dziwny, nieumiejętny sposób, no bo mogła to zrobić zupełnie inaczej. Po pierwsze, nie obrażając mnie, no bo wiadomo, że jeżeli będzie mnie obrażać, to taki komentarz nie ujrzy światła dziennego. Także no naprawdę są takie zachowania, które są bardzo śmieszne i nawet mnie to nie razi z tego względu, że ja już działam w internecie, na YouTubie sporo lat i po prostu mnie to śmieszy. No ale oczywiście nie będę tolerowała takiego zachowania na moim kanale, takie komentarze nie ujrzą światła dziennego, więc jeżeli masz taką ochotę i jeżeli masz ochotę mnie obrazić, to wiedz, że mnie to absolutnie nie ruszy, a po drugie nikt tego nie zobaczy. No bo ja sobie nie pozwolę na takie zachowania na moim kanale. Wszak to ktoś wchodzi na mój kanał i jeżeli chce mnie oglądać, bardzo się z tego cieszę, no a jeżeli nie chce mnie oglądać, no to po prostu nikt nikogo tutaj na siłę nie trzyma. I dlatego y, chciałam właśnie nakręcić ten filmik, ale słowem wstępu wyjaśniam, skąd wziął mi się taki pomysł. No i ta osoba podsunęła mi de facto pomysł na temat tego filmu, bo jak już mówiłam, to wraca do mnie ta sprawa non-stop. Za każdym razem ktoś się tak dziwnie czepia, nie mając zielonego pojęcia, o co chodzi. Gdzieś tam zobaczy mój jakiś jeden film wybiórczo i na tej podstawie sobie stwierdza, i to nie cały, tylko gdzieś urywek może, jakąś minutę, kilka sekund i sobie wyrabia jakiś taki dziwny pogląd. No a tutaj trzeba poznać człowieka, a nie od razu go obrażać. I nie chodzi tu tylko o mnie, bo takie zachowania są bardzo częste w internecie i to jest normą. No dobra, ale nie chcę tutaj przedłużać, nie chcę <laughs> mówić na ten temat, no bo jest to w sumie śmieszna sprawa, ale również takie dziwne zjawisko socjologiczne, że Osoby, które praktycznie nie mają wiele do powiedzenia, są anonimowe, no to lubią szkalować innych. Pewnie to jest jakiś kompleks, nie będę się tutaj w to wgłębiać, szkoda czasu i energii, a zatem przechodzę do rzeczy. Makijaż naturalny kontra makijaż tradycyjny. Kto mnie obserwuje, kto czyta mojego bloga, czyta moje teksty, kto przeszedł mój kurs Sekrety naturalnej pielęgnacji skóry, który obecnie akurat jest w aktualizacji i niebawem wypuszczę zupełnie nowiuteńkie, świeżuteńkie filmy do tego kursu, to wie, że od kilku, kilku lat, sześć siedem lat propaguję i stosuję wyłącznie naturalną pielęgnację skóry z super efektami. I tutaj w tym filmie skupię się głównie na zaletach naturalnego makijażu i podpowiem, dlaczego on jest zdecydowanie lepszy od makijażu tradycyjnego. Otóż makijaż naturalny, oprócz tego, że kosmetyki naturalne w swoim składzie zawierają przyjazne substancje, naturalne substancje, to może być również trwały, wyrazisty i często można go właśnie nie odróżnić od makijażu tradycyjnego. Ja teraz jestem pomalowana właśnie tymi kosmetykami naturalnymi, no bo inaczej być nie może, bo ja innych kosmetyków w domu nie mam i tradycyjnych to nie kupuję już od wielu, wielu lat, także można, można, można pomalować się takimi kosmetykami i tak jakby tradycyjnie. Nie? No tak mi się wydaje i dlatego takie osoby myślą, że to jest makijaż tradycyjny, a to jest makijaż wykonany zupełnie naturalnymi kosmetykami. I taki makijaż może być równie trwały jak tradycyjny. No wiadomo, że tradycyjny będzie trwalszy, bo jednak tam zastosowana jest chemia, konserwanty, środki chemiczne, które pozwalają trzymać się lepiej tej całej tapecie na twarzy, jeżeli chodzi na przykład o podkłady, jeżeli chodzi o fluidy. A w pielęgnacji naturalnej głównym takim preparatem stosowanym do skóry twarzy jako podkład są podkłady mineralne, są również pudry, są również fluidy, ale ja osobiście stosuję wyłącznie podkład mineralny, bo wiadomo, że w naturalnej pielęgnacji minimalizm to podstawa, czyli im mniej, tym lepiej, a nie będziemy nakładać na skórę jakiejś grubej warstwy, no bo skóra później nie będzie za dobrze oddychać, będzie się pocić, będą się zbierać te wszystkie substancje w porach i będzie tą skórę zanieczyszczać. Dlatego najlepszym wyjściem jest zastosowanie wyłącznie naturalnego podkładu. Ja wiem, że on może nie kryć, tak jak podkłady tradycyjne, zdaję sobie z tego sprawę. I jeżeli są jakieś takie większe niedoskonałości, no to może być problem. Ale w całej naszej naturalnej pielęgnacji chodzi o to, aby mieć piękną cerę, która będzie wyglądała równie ładnie bez podkładu, jak i z nim. Także najpierw dążymy do tego, żeby cera była ładna, zdrowa, a podkład wiadomo, zawsze można dodać, ale jeżeli ktoś chce, to nie musi go używać. Ja używam podkładu z tego względu, że on bardzo ładnie ujednolica koloryt i tak fajnie wygładza buzię. Bardzo dobrze podkład mineralny wygląda właśnie na zadbanej cerze, bo jeżeli cera jest zaniedbana, no to może tylko pod-, podkreślać niedoskonałości. Więc jeżeli chcesz używać podkładów mineralnych, no to najpierw w pierwszej kolejności musisz zadbać o stan swojej cery. No niestety innej drogi nie ma. Ale jeżeli mnie oglądasz, jeżeli czytasz mojego bloga i jeśli przeszłaś mój kurs Sekrety naturalnej pielęgnacji skóry, to pewnie wiesz, z czym to się je, jak to się zaczyna, co się robi i pewnie cerę masz piękną. Bo nie ma bata. Stosując się do tych zasad, będziesz mieć piękną i zdrową cerę. No oczywiście muszę tutaj wspomnieć również o diecie, bo dieta idzie w parze z naturalną pielęgnacją. Także bez odpowiedniej diety, no też możemy sobie pomarzyć o ładnej cerze. Ale oprócz tego, że propaguję naturalną pielęgnację skóry, mam na ten temat kurs, e-book, audiobook, to dodatkowo jestem również dietetykiem i w mojej ofercie jest taka dieta, gotowa dieta dla pięknej skóry, włosów i paznokci. I jest ona w trzech wersjach, w wersji wegańskiej, mięsnej i wegetariańskiej. Także można sobie taką dietę u mnie zakupić i sobie ją wprowadzić. I jeżeli jesteś zainteresowana, to odsyłam Cię do, na stronę mojego sklepu. Tam rozpisane są wszystkie diety, jakie ja oferuję. Można zamówić również dietę indywidualną. Oczywiście, że tak. Także jeżeli jesteś zainteresowana, to odsyłam Cię tam. Także te kosmetyki naturalne, czyli podkłady, nie zapewnią takiego krycia jak podkłady tradycyjne, ale za to mają kapitalne składy, czyli mika, dwutlenek tytanu, tlenek cynku. I tlenek cynku jest takim fajnym składnikiem, że odgrywa rolę filtrów, filtrów U V A, filtrów U V B. Ja nie stosuję filtrów, ale jeżeli chodzi o podkład mineralny, to od czasu do czasu go nanoszę na twarz, ale nie w celu, żeby mi te filtry działały. Po prostu, tak jak już wspomniałam, dla ujednolicenia kolorytu, dla wygładzenia skóry. No niemniej te filtry są i one są nawet dosyć dobrymi filtrami. No ale nie łudźmy się, że mają taką wysoką ochronę jak filtry chemiczne, bo jednak nie. Są to produkty naturalne, więc chronią delikatnie. Niemniej chronią i to zaznaczam. Także tlenek cynku jako filtr. Zawierają również tlenek żelaza, czyli czerwień żelazową. Jest to taki naturalny barwnik. Więc nie ma mowy o takich składnikach, które stanowią dla nas zagrożenie. Z tym, że jak już wspominałam, podkłady mineralne pięknie wyglądają na zadbanej cerze. Nie trzymają się też jakoś bardzo długo, ale w zależności jaki podkład wybierzesz, to możesz przechodzić nawet cały dzień w podkładzie. Ja stosuję podkłady od X lat i w sumie przechodziłam przez różne firmy. No i teraz jestem przy takim jednym podkładzie i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, bo po pierwsze on nie tylko fajnie tą cerę ujednolica, nie tylko fajnie się prezentuje, nie tylko kapitalnie spaja się ze skórą, ale również leczy. Czasem jak mi coś tam wyskoczy, jakiś mały wyprysk, no i jak gdzieś wyjdę i chcę, żeby tego nie było widać, to nanoszę ten podkład mineralny i wieczorem, jak go zmywam, to już tego wyprysku nie mam. Także dodatkowo taki podkład mineralny może leczyć. To są fakty. Ja nie zmyślam, to są naprawdę fakty. Zresztą ja się opieram na wiedzy praktycznej, a nie teoretycznej, więc wszystko testuję na sobie. I dlatego tak fajnie to wszystko działa. Oprócz podkładów jest jeszcze inna gama kosmetyków naturalnych, czyli na przykład tusze do rzęs. Tusze do rzęs również mogą pielęgnować, a nie tylko robić to, że będą ładne, wydłużone i mocno podkręcone. Jednak powiem Wam tak, ze swojego doświadczenia, jeżeli chodzi o, o makijaż tradycyjny, a o makijaż naturalny w kwestii tuszów, no to jeżeli chodzi o widoczność, jeżeli chodzi o efekt podkręcenia czy pogrubienia, no to maskary tradycyjne są jednak lepsze, ale coś za coś. Ja mimo wszystko wybieram maskary naturalne, bo Mimo tego, że nie dają one aż takiego efektu, jakichś takich mocno teatralnych rzęs, no to je dodatkowo pielęgnują. Zdarzało mi się, że przy pielęgnacji tradycyjnej, jak korzystałam z tych tuszów drogeryjnych, często rzęsy mi się kruszyły, po prostu taki skład tych tuszów i stawały się krótsze. A w przypadku korzystania z tuszów y, ze składem naturalnym, rzęsy się wydłużają, robią się gęściejsze, robią się po prostu zdrowsze. No wiadomo, skład. A w skład takich tuszów wchodzą między innymi oleje, na przykład arganowy, rycynowy, gliceryna, woski, także samo dobro i krzemionka. Także to są składniki, które poprawiają strukturę włosa, które poprawiają jakość rzęs, no i to jest fajna sprawa, bo oprócz tego, że mamy efekt uczernienia, to jeszcze dodatkowo efekt pielęgnacyjny. I na tym właśnie polega naturalny makijaż, że oprócz tego, że są te efekty upiększenia, to dodatkowo pielęgnujemy cerę, pielęgnujemy rzęsy. To jest w tym właśnie wszystkim najfajniejsze. Tylko pamiętaj, trzeba czytać składy. Jeżeli chodzi natomiast o cienie, to również są naturalne i również mogą dawać bardzo mocny efekt i dobrze się trzymać. A w skład cieni wchodzi głównie krzemionka, oleje, naturalne pigmenty, mika, czyli tak jak w podkładach, bardzo podobne składy. Z tym, że tutaj różni się to pigmentem. Czy chcesz jakieś bardziej naturalne cienie? Ja oczywiście stosuję brązy, biele, jasne cienie. Także nie trudno znaleźć takie w kolorówce naturalnej. Jeszcze jedna taka uwaga. W kolorówce tradycyjnej wiadomo jest większy wybór tych, tych kolorów. W kolorówce naturalnej mniejszy. I większy wybór jest takich naturalnych, pastelowych cieni niż tych takich mocnych. Chociaż też są. Ale z doświadczenia wiem, że jeżeli chodzi o takie ciemne cienie, na przykład jakieś grafity, no to lepiej trzymają się te takie z tej palety tradycyjnego makijażu drogeryjnego, bo jednak te naturalne to są takie bardziej pastelowe barwy i trzymają się nieco gorzej. No ale taka specyfika. Dlatego makijaż tradycyjny będzie bardziej efektywny pod kątem trzymania się przyczepności do skóry, no to nie ulega wątpliwości, ale tak jak mówiłam, coś za coś. Podobnie kredki do oczu. Ja swojego czasu używałam kredek drogeryjnych, a mam bardzo wrażliwe oczy.
Łzawią mi, jak coś nie pasuje i znalazłam jedną, jedyną kredkę, która mi pasuje i po której moje oczy nie łzawią. Kredki do oczu muszą być naprawdę najlepszej jakości, bo wiadomo, że jak oko nam będzie łzawić, będzie oko podrażnione, no to nic z makijażu, bo zalejemy się łzami. Także tutaj wybieramy kredki najlepszej jakości i w skład kredek również wchodzą woski, oleje, na przykład witamina E i naturalne pigmenty. I trzeba dokładnie czytać składy, żeby sobie nie zrobić szkody, bo jednak taka kredka, no to już dotyka bezpośrednio oka. Więc tutaj jeżeli będziemy używać jakichś agresywnych kosmetyków tradycyjnych, to możemy sobie narobić naprawdę wiele zdrowotnych szkód. Także kredka to jest podstawa. Tutaj musi być wybitnie dobrej jakości kredka, żeby nie podrażniła oka i żeby po prostu nie łzawić, no bo zmyjemy sobie cały makijaż. Ale nie o to tu chodzi, nie o, nie o łzawienie, a o zdrowie, o to, aby nie dostarczać naszemu organizmowi jakichś takich niekorzystnych dla niego substancji. Podobnie pomadki. Ja uwielbiam pomadki naturalne. Co prawda szybko się zjadają, nie trzymają się tak długo jak te tradycyjne. Nie ma takiego efektu jak przy tych paniach, które propagują makijaż, tak mocno te usta są wykonturowane, no bo są takie pomadki, którymi da się tak mocno pomalować. No niestety w naturalnym makijażu takich pomadek nie ma. One są bardziej takie oleiste, one są bardziej takie woskowe i one się krócej faktycznie trzymają. Łatwo się je zlizuje, łatwo się je zjada, no ale można zawsze ten makijaż naturalny poprawić, nie musi być on cały czas na twarzy przez cały dzień, no bo taką pomadkę, taką szmineczkę możemy sobie wziąć do kieszeni i ją poprawić. I pamiętaj, że te pomadki, te szminki naturalne są podatne na, na działanie wysokiej temperatury, no bo są to oleje naturalne i woski. Jeżeli w upale mamy ją w torebce, to może nam się rozpłynąć. A nie dotyczy to pomadek y, drogeryjnych. No wiadomo, tam znajduje się chemia, więc w jakiś sposób zabezpiecza przed takimi sytuacjami. A w przypadku naturalnych pomadek tego nie ma. Ja nie noszę w torebce pomadek, no bo jak zjem, to zjem, no to nie jestem pomalowana, trudno. No i tutaj właśnie przy pomadkach jest taka sprawa, Że też trzeba bardzo zwracać uwagę na składy, no wszak je zjadamy i to się bardzo łatwo dostaje do organizmu. I tutaj musimy się bardzo, bardzo dobrze przyglądać tym kosmetykom, jakie mają składy, no bo również kosmetyk, który nazywa się kosmetykiem naturalnym, w sumie nie musi nim być. To zależy głównie od składu, także musimy nauczyć się czytać składy, to jest podstawa. Czyli w pomadkach oleje, woski, naturalne pigmenty, witamina E również, witamina A. To wszystko pielęgnuje usta i te pomadki naturalne są świetne, bo one nie wysuszają ust, wręcz przeciwnie, nawilżają je i natłuszczają. A jak stosowałam te pomadki drogeryjne, to zawsze borykałam się z problemem przesuszenia ust i nie wiedziałam dlaczego. Teraz, jak już z perspektywy czasu wiem, co było tego przyczyną, to mogę stwierdzić, że jednak te pomadki drogeryjne wysuszają usta i tak było. Ten problem minął, odkąd przestałam stosować te pomadki, także stosowanie pomadek naturalnych również pozbawi Cię problemu wysuszonych ust. Warto wypróbować. Bardzo ważnym aspektem jest również termin ważności, ponieważ produkty naturalne nie zawierają konserwantów, a jeśli zawierają, to konserwanty delikatne, naturalne, no to one nie są w stanie tak długo przetrwać jak produkty drogeryjne, więc trzeba trzymać się terminów ważności i przechowywać je najlepiej w ciemnych, chłodnych, łazienkowych szafkach, a niektóre nawet w lodówkach. To zależy, co jest napisane i jakie są zalecenia producenta. Ja generalnie wszystkie swoje kosmetyki naturalne trzymam w chłodnej, ciemnej, łazienkowej szafce. Ja akurat łazienkę mam od północy, więc tam nie operują promienie słoneczne, tam nie jest gorąco, tam jest chłód nawet w ciągu upalnego lata, więc tam znalazły swoje miejsce moje kosmetyki naturalne. No i nie noszę ich w torebkach, bo nie mam takiej potrzeby. Jak się pomaluję raz, a potem jak mi się ten makijaż zmyje, nie daj Boże, albo go zjem, no to go nie poprawiam. Po prostu nie zależy mi na tym. I jak wybierać te kosmetyki naturalne? Otóż, jak już mówiłam, patrzymy na składy. Im mniejsza ilość składników, tym zdecydowanie lepszy kosmetyk, zdrowszy. Im ta lista jest krótsza, tym lepiej. Także patrzmy na składy, szukajmy naturalnych składów, czytajmy, nauczmy się czytać składów. Ja tutaj nie będę uczyła czytać składów, bo to jest temat bardzo, bardzo obszerny. Tych substancji jest mnóstwo, ale wystarczy poszperać i zobaczyć, jaka substancja jest naturalną, a jaka substancja jest chemiczną.
I wówczas, jeżeli już nauczymy się czytać składów, no to wystarczy rzut oka na skład, a będziemy wiedzieć, czy, czy to się nadaje do naturalnej pielęgnacji, czy tylko podszywa się pod naturalny kosmetyk, bo teraz producenci często wykorzystują ten, tę modę i piszą, że to jest naturalne, że to jest bio. Nazwa sobie może być nazwą, bo za nazwę nie ma żadnych konsekwencji, także nie patrzmy na nazwy, patrzmy na składy. Na składy. Uczulam właśnie na to, bo można sobie nazwać pomadkę bio, a w składzie zawarta jest chemia. Także to jest bardzo istotne i tutaj analizując składy nie narażasz się na to, że będziesz stosować jakąś chemiczną substancję, no bo o to chodzi właśnie w naturalnej pielęgnacji i w kosmetykach naturalnych i w naturalnym makijażu, żeby pozbyć się chemii. No bo i tak jesteśmy nią otaczani zewsząd i na to, na co mamy wpływ, powinniśmy eliminować tą chemię, no a jeżeli tego wpływu nie mamy, no cóż, no to już próbujemy tylko innych sposobów, na, na przykład oczyszczania organizmu z zalegających metali ciężkich, z toksyn, bo to też jest sprawa warta zainteresowania, wszak chemia jest w powietrzu, chemia jest w wodzie, chemia praktycznie jest wszędzie, więc w stu procentach i tak się od niej nie uchronimy, więc spokojnie możemy sobie raz na jakiś czas oczyszczać organizm. Ale to jest temat na zupełnie inny film. Teraz mówię na temat naturalnego makijażu. Myślę, że w pewnym sensie wyczerpałam temat, a jeśli bym czegoś nie dopowiedziała, jeśli nie czujesz dosytu tematu, to śmiało zadawaj pytania w komentarzach, a będziemy dalej drążyć problem, bo wiadomo, nie jest to zamknięta sprawa. O tym można dyskutować i dyskutować, więc jeżeli taka dyskusja się wywiąże w komentarzach, to będzie bardzo fajnie. Tym bardziej, że wszelkie komentarze, lajki, oglądanie całego filmu zwiększa moje zasięgi i pozwala, aby mój kanał się rozwijał. A jeżeli zależy Ci na udostępnianych przeze mnie treściach, to pewnie wspomożesz mnie tym lajkiem, tą łapką w górę czy komentarzem pod filmem. Będę Ci bardzo, bardzo wdzięczna, no bo w sumie tworzymy tutaj jakąś społeczność, mamy jakąś ideologię, czyli chodzi o naturalną pielęgnację, o życie w zgodzie z naturą, bo taka jest moja idea, takie są przesłania moich filmów i z tą myślą tworzyłam ten kanał. Więc jeżeli bliska Ci jest ta moja idea, no to mam nadzieję, że mnie wesprzesz. A to nie jest chyba dużo, taka łapka w górę czy komentarz. A ja naprawdę będę Ci wdzięczna.
Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Serdecznie pozdrawiam i pa pa!